Hej widzowie, pamiętacie, jak ostatnio komentowałem mój kanał? Dzisiaj będziemy komentować mój kanał, ale na Suno i piosenki. Przejdźmy do pierwszej z nich.
Sometimes you just need crying, crying. Everyone does.
Okej, no okej. Mogłoby być lepsze to intro, ale cóż.
Crying is here.
O, ale mam pomysł! Hej widzowie, z tej strony VibeQuest, a dzisiaj ocenimy sobie piosenki For You i zobaczymy, czy faktycznie są takie For You, czy no okłamali mnie tutaj panowie z suno.com, które serdecznie polecam. Tak, nikt mi za to nie zapłacił. Dobra, no to zobaczmy sobie to. Powodzenia.
Oh, oh, oh. They. We don't break, we accelerate.
Okej. Na pewno mój styl, mój styl.
Fierce, too sharp like blades. 준비됐어 이제 보여줄게. Lights flash, now the stage is set. Diamonds glow, yeah, we don't regret.
No i właśnie, tutaj jest na końcu sharp. Czyli takie jakby, no nie wiem, jak wam wytłumaczyć sharp. Sharp to jest takie, wiecie, takie, nie wiem, takie szarpnięcie jakby tą piosenką. Nie wiem, jak wam to powiedzieć. Takie ugryzienie tą piosenkę. A, takie, wiecie, takie podniesienie jakby rytmu albo coś w tym stylu. No i tu faktycznie hip-hop, no słychać, drum też słychać. To akurat muszę przyznać, no słychać to tutaj, no posłuchajcie sobie sami.
No cap, watch us place our bet. 멈출 수 없어. We're a supernova rising up, taking over. We don't ever back down, we just keep it in motion.
To jest lepsze od moich niektórych piosenek nawet. Jakby to jest idealne. Suno mnie nie oszukało. Dalej. Na tym się zatrzymajmy. Przypomina mi to trochę coś z tych piosenek.
You hear animals. If you're looking, thinking who listens to bass?
To mi chyba przypominało, tak. Stepsy mi przypominało, dobra. Możemy iść dalej.
Ha! Aha, aha. Co to jest za Sun 1 Project i Suno? Co to jest? Sun 1 Project i Suno. Co? Dobra, nie rozumiem, nie rozumiem. Po prostu to przesłucham. Okej. 3, 4. Fajne to, fajne to. O kurde, ktoś do mnie dzwoni. No dobrze. No, no halo. Ty, a wiesz, że istnieje serwer VMO, który ma mnóstwo fajnych rzeczy w sobie? Serio, fajne serwery, fajni uczestnicy. Zobacz sobie sam. Nie, nie, no to niemożliwe. Podeślij mi linka. No okej, faktycznie. Zasady. Jest tu trochę tych zasad. Ankiety? Wow! Aż takie fajne. Meme. To musi być coś najlepszego. Wow. A to? Wow. A to? Wow. Nie mogę. Hall of Fame? Wygrał Masking? Co jest? Nagrywki? O, właśnie to dołączyłem. Co jest? Różne informacje. To też kanał głosowy. Wow.
You walk in like a dream in motion.
Uuu, kto to? Gdzie tu jest wokal? Tu nie ma wokalu? O Boże, kto to wymyślił? Jaki to jest tekst? O kurde, fajne. No, dalej.
Golden glow got my heart in devotion. Tangled up in a neon fire.
Fajny rym, fajny rym, Motion Devotion. Super.
Falling fast, but I climb up higher. You got me lost in time.
Aha, trochę przypomina mi to hip-hop. A hip-hopu raczej, znaczy disco polo. A disco polo raczej nie lubię, ale jest mega fajne.
Still chasing, still chasing back my shine.
I ten bas, tak kurde no, nie pasuje mi to, że ten bas mógłby tak ładnie przerywać te słowa. Tak, no wiecie, no. Tak, jakby, nie wiem, jak to powiedzieć.
Przerywał, wiecie, tak uciszał te słowa jakby, bo basy zazwyczaj mają tak, że tak, wiecie,
Didn't plan to cross
jest ten bas i on tak powinien, wiecie, idzie do góry i na dół. Ten tekst, no ale szkoda, że tego nie wykorzystali.
that line, but your name keeps looping in my mind. Every word you said, it's a melody. Running back to you, call it destiny. All great, all fine, but I'm still trying
No i tu wiadomo, refren, refren. Czy to jest przedrefren?
to get back my shine.
Shine. Gdzie jest shine? Tak, shine. To jest refren. No, refren wiadomo, fajnie wchodzi. No to, <laughs> bo to refren, no. W każdej piosence refren chyba fajnie wchodzi, chociaż w tej, no, nie wiem, pogadałem jakąś losową, jakby co. A zresztą sprawdźmy.
I poured
Ja już może podziękuję. W ogóle co się z tą książką dzieje? Co się z tą książką dzieje? Co to jest? Gościu, co ty czytasz? Okładkę czytasz? Fajnie, okładkę mi czytasz? Ja podziękuję okładki czytania. My tutaj mamy tekst do kamery, rozumiem, tak? I <laughs> tyle stron wykorzystaliście do robienia tej książki. Nieźle, nieźle. Dobra. <laughs> Słuchajcie, bo ja wam tak przerywam to słuchanie. Może w końcu posłuchajcie sobie tego.
All great, all fine, but I'm still trying to get back my shine. No fate rewind, meet me where the stars align. Honey, leave before they even look behind.
No dobra, dobra. Słuchajcie, te nagrywki są pokręcone, bo cały czas muszę coś komentować. No i słuchajcie, no refren, no.
No fate,
To już jest po refrenie, a dalej brzmi jak refren, no i fajnie wchodzi, wiadomo, ale
just bring me back my shine.
taka stała linia muzyczna, jakbym <laughs> to powiedział. Tutaj, właśnie w tej pierwszej, tutaj jest taka, a tutaj już, patrz,
Over all space so we can.
już szybka. Więc temu nie daję lajka, ale no, było dobre. Skipuję to, to nie w moim klimacie, nie wiem, po prostu nie. Broken Glass powinno się nazywać, kurde, idealnie by pasowało.
Ładnie, ładnie. O Boże, co to jest za jakieś, kurde, ja się czuję jak na jakichś narodowych piosenkach teraz słuchając tego. Co to jest? No nie, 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 to nie ma szans przejść. Co to jest za nick? King Banana? Co to jest za nick? Dobra. Jaki to jest styl muzyczny? Havana Grim, to nie mam pojęcia, co to jest. Havana Grim. Nie wiem, czy wy widzicie te style muzyczne. A, nie widzicie? To sorka. Już wam pokażę. O, proszę bardzo. No, Havana Grim. Co to jest Havana Grim? Do jasnej, ciasnej. Jakby... Nie rozumiem, nie rozumiem. Havana Grim, bass. No, według mojego poradnika bas powinien być pierwszy. A i na następną część jakby Suno na V5 albo 4,5 zrobię oczywiście osobny poradnik. Trap Electric Female Vocal, no. No raczej to nie jest male vocal. Sassy House, to nie mam pojęcia, co to jest. Ten właśnie styl. Scary, no. No coś tam scary jest. Chatty? Co to jest za styl chatty? A, podziękuję jednak, podziękuję. Chatty i deep. Deep, no słychać. Jest dosyć głęboka ta piosenka, no, ale wam pokazałem w takim momencie, gdzie akurat była góra jej głosu. No fajnie, fajnie. W ogóle kto kurde wymyślił ten moment? O, patrzcie. Takie, wiecie, zmiksowane. Mega fajne, mega fajne. To już daję propsa.
I've been looking in the mirror.
Jak?
I don't like
O, patrzysz w lustro. No fajnie, fajnie. Powodzenia, powodzenia. No okej. Patrzysz w lustro. Słuchajcie, zrobimy sobie ostatnie dwie piosenki. Ja to nagrywam ogólnie o 20:31. Patrzysz w lustro, no.
to see my face.
Nie lubisz swojej twarzy, no. Na obrazku wyglądasz pięknie. Nie wiem, jak wyglądasz w realiach, ale okej. No dobrze, nie pytam, nie pytam.
It's like nobody's ever seen her. And she doesn't even leave behind a trace. It's not a scar.
Ha, to nie rana. To nie rana. Ty popatrz może na siebie jeszcze raz, bo... Nie, dobra, ja tu nie widzę rany jednak.
Death from afar.
It's not someone from in the dark. It's a paper cut, the pain you can't get
Dobra.
enough of. Paper cut, the one that makes you
Poczekajcie chwilkę. Paper cut. Co to jest paper cut? Okej, macie to. Paper cut. Paper cut. Cięcie papieru. Wycięcie. Okej. Ucięty papier, coś takiego.
spill your blood. It's a paper cut.
Kto to wymyślił?
It's a paper cut.
Okej, to gdzieś tutaj był ten miks taki. Tak, to było to. No i fajnie, fajnie. Bri, jesteś super. Fajnie, fajnie. Wymyśliłeś taki, no fajny miks dosyć.
Enough of paper cut, the one that makes you spill your blood.
Tak, to było tu.
It's a paper cut.
O, to był właśnie ten miks. Nie, nie to.
I can taste the fear inside your soul, but you'll be fine, leave the truth untold. Let your guard down, it's a mistake. Now how much more can you take? It's not a scar, death from afar. It's not someone from in the dark.
<laughs> Ale konkurencja w ogóle 106, 107, nieźle.
It's a paper cut, the pain you can't get in.
No super, super jest. Dobra.
Sunrise
I'm a Lily. No okej.
paints my pixel.
<laughs> I'm a Lily. Przypomniało mi się trochę. Gdzie ja mam? I am. O, I am Jerry. <laughs>
Hey, I'm a Jerry, and I don't look at prices like my friend who has good stuff.
To były czasy. Google. On tu powiedział Google w tym remaster. Halo. <laughs>
Friend who has good stuff.
No bez kitu, Google. Dobra. Lecimy z ostatnim. Temu oczywiście nie daję łapki.
Ładnie. Zbyt piskliwe trochę. Dobra, zrobimy ostatnie te dwa, bo widać je w ekranie. Nie mój klimat. Albo daj mi szansę. 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 sekund wstępu. Od razu odrzucam. Od razu odrzucam. Od razu to też odrzucam i odrzucam, nie odrzucam nic w sumie już więcej, ale to koniec tego odcinka i słuchajcie, subskrybujcie mój kanał, a ja z wami się żegnam do jutra. Pa, pa!